Dzisiaj świętujemy z dwóch bardzo ważnych powodów. Pierwszy powód to 10. urodziny marki implantów innowacyjnych, ergonomicznych, które wprowadziliśmy na rynek 10 lat temu.
Today we are celebrating 10 years of our collaboration between Establishment Labs and VITACO right here in Poland to bring women's health with innovative ergonomic implants to this amazing land.
Firma VITACO, z którą mam przyjemność pracować od tych 10 lat, naprawdę pod względem jakości tych nanotechnologicznych implantów jest absolutnie świetna. Daje poczucie bezpieczeństwa nam, lekarzom, pacjentkom i daje olbrzymi wybór, także dla każdej pacjentki możemy znaleźć coś fajnego.
Juan José has done with the nanosurface is the new gold standard. And that's amazing that I was there also from the beginning. And I know Jowita also from the beginning. So I helped her, things, and we are very good friends. So also with that, I was very happy that she invited me for these 10 years.
Honestly, I have to say I'm very happy for VITACO, especially for Jowita, seeing after 10 years that great success in Poland. So congratulations to VITACO, and I'm looking forward for the next 10 years being partnering with VITACO in Poland.
Na to wydarzenie zaprosiliśmy naszych znamienitych klientów, chirurgów plastycznych, chirurgów onkologicznych, chirurgów ogólnych, dlatego że są to osoby, którym zawdzięczamy sukces marki w Polsce. Drugi powód to oficjalne rozpoczęcie, oficjalna premiera nowego konceptu, nowej technologii, a nazywa się MIA Femtech.
As founder and CEO of Establishment Labs, I am super happy that we were able to present today for the first time to the Polish plastic surgery community, MIA Femtech, this new experience in breast aesthetics. Femtech is technology that improves women's lives. And Mia means mine in Spanish because we are from Costa Rica. So it is about creating for women something that eventually they'll say, this is going to be with me for a very long time, so I better have this lovely relationship with it.
For the plastic surgeon, this is a possibility to give women who want 1 to 2 cup sizes bigger breasts in a very safe way under local anesthesia with less downtime. Everyone that basically wears a push-up bra that wants to be able to have the same type of breast without a push-up bra, those are good candidates. And those are so many more than the regular breast augmentation patients that are out there.
2 lata temu w Bangkoku była światowa premiera MIA, czyli Mini Invasive Augmentation, który zrewolucjonizuje prawdopodobnie problem powiększania piersi, uprości go zdecydowanie i będzie to bardziej komfortowa procedura.
Ciekawa propozycja, szczególnie dla kobiet, które nie oczekują zbyt dużego biustu, a jednocześnie wzbraniają się przed stygmatami działalności chirurgicznej. Te dwa oczekiwania w tym programie można spełnić. Rana pooperacyjna jest minimalna i sama procedura jest niezmiernie mało inwazyjna.
Procedura jest przedstawiana jako procedura małoinwazyjna i szybka. Wykonywana jest w znieczuleniu miejscowym, zajmuje nam około 15 minut.
Możemy pogratulować tylko firmie VITACO, że wprowadza na polski rynek tą formę implantów, tą metodę. W świecie różnorodnych produktów, które dostarczają firmy produkujące implanty, to jest na pewno jedna z najlepszych propozycji.
Introducing the new products in Polish market that are based on ergonomic concept, new generation of those products, and now having MIA in Poland is absolutely, talking about VITACO, finally that whole circle is completed, and we've been very lucky to have partners like VITACO in Poland.
To wydarzenie było okazją do wspólnej wymiany doświadczeń, do zaprezentowania nowości, ale również w trakcie tego wydarzenia znaleźliśmy czas na zwiedzenie przepięknego miasta Krakowa, opowiedzenie naszym znamienitym gościom trochę o historii naszego miasta.